Ostatnią rzeczą, jaką pamiętam, jest ktoś, kto wręcza mi formularz i mówi, że muszę to podpisać, jeśli chcę żyć. To był formularz zgody na założenie aparatu podtrzymującego życie.
A ty kiedy rzucisz palenie?
Ja wiem, że to jest szkodliwe, bo mój syn jeden pali, drugi nie.
O!
To wie pan.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o poważnym problemie, który trwa już od wielu dekad i który wszyscy bardzo dobrze znamy. Do tematu podejdę w nieco inny sposób niż robiłem to ostatnio, bo dzisiaj sobie po prostu szczerze porozmawiamy. Więc od razu zaznaczam, że jeśli spodoba się Wam ten materiał, to dajcie mi znać poprzez pozostawienie lajka, udostępnienie tego materiału, no i co najważniejsze, zostawcie swoje opinie w komentarzach pod filmem, a ja postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Lecimy! Palenie papierosów to temat, który wszyscy bardzo dobrze znamy. Każdy z nas bez problemu potrafiłby podać przynajmniej kilka przykładów ze swojego otoczenia związanych właśnie z paleniem, a także wapowaniem, czy jak to się tam profesjonalnie nazywa. Mimo z tego, że ludzie doskonale zdają sobie sprawę z zagrożeń, jakie z tego wynikają, to nie odstraszyły ich nawet napisy na opakowaniach informujące o ich szkodliwości, czy wreszcie zdjęcia przedstawiające naprawdę szokujące stany chorobowe powstałe właśnie w wyniku przyjmowania tego czy innego wyrobu do organizmu. Ja osobiście nie palę papierosów, ale nie mam nic przeciwko temu, żeby robił to ktoś inny, jeśli jest pełnoletni i świadomy konsekwencji, to proszę bardzo. Jak to się mówi, wszystko jest dla ludzi, jeśli oczywiście nie robią tym nikomu krzywdy, to niech sobie popalają. Ale mnie osobiście zawsze irytował fakt, że spora część tychże palaczy nie liczy się właśnie z innymi ludźmi. To skrajni egoiści. Sami pewnie nieraz się spotykaliście z taką sytuacją, że na przykład idzie matka z wózkiem i jedną ręką prowadzi dziecko, a w drugiej trzyma fajkę. No to jest już zwykła bezczelność. Kolejny przykład. Palenie w ciąży. Jak dla mnie to jest świadome narażanie dziecka na utratę zdrowia. Wystarczy sobie wpisać w necie i poczytać, czym to grozi. Dla mnie również takie zachowanie to jest skandal. I całe szczęście, że wprowadzili zakaz palenia w zamkniętych miejscach publicznych, takich jak bary czy restauracje. Bo osobiście jeszcze pamiętam, jak wyglądały takie miejsca przed tym zakazem. Jeśli wy pamiętacie, to doskonale wiecie, jaka tam była istna patologia. Ale dobra, bo zapewne część z was w ogóle nie pali i pewnie zadaje sobie standardowe pytanie osób niepalących. Po co wy w ogóle palicie? Co wam to daje? No i niestety muszę się wam do czegoś przyznać, bo ja właśnie wiem, po co im to palenie. Tak się składa, że kilkanaście lat byłem górnikiem i tam dość powszechnie wciąga się tabakę. Czyli taki zmielony tytoń z aromatycznymi dodatkami. Wiecie, o co chodzi. No i tak się składa, że tabaka po dłuższym czasie, podobnie jak papierosy, Powoduje pewnego rodzaju uzależnienie. No niestety ludzki organizm jest podatny na tego rodzaju używki. No i jak rozmawiałem sobie z taką osobą, która nie wciągała tabaki, to właśnie często zadawała mi pytanie, po co ty to robisz? Co ci to daje? No i odpowiedź jest banalnie prosta, bo poza aromatycznym zapachem to jeszcze wierzcie lub nie, czułem się taki odświeżony i częściowo mnie uspokajała. No ale wady tego produktu zdecydowanie były silniejsze od jego zalet, więc rzuciłem to dziadostwo w cholerę. I wam również tego odradzam, no chyba że chcecie mieć problemy ze śluzówką i nieprzespane noce z powodu problemów z oddychaniem. Wracając do papierosów, powiecie mi teraz, że to technologia poszła do przodu, teraz są znacznie bezpieczniejsze te właśnie e-papierosy, gdzie podgrzewasz tylko płyn zawierający nikotynę. Normalnie samo zdrowie. No ale tak właśnie nie do końca. Przekonała się o tym pewna bohaterka naszej historii. Posłuchajmy.
W ten czas kończą palenie, jak już, jak to mówią, płuca są chore, nie może, to w ten czas...
Tak. To dopiero wtedy, jak już jest za późno.
Tak, jak już jest za późno.
No właśnie. Amanda Stelzer, bo tak się nazywała, zaczęła palić e-papierosy w 2015 roku, gdy było to modne. Większość jej znajomych paliła, dlatego kobieta pomyślała wówczas, że będzie to ciekawa rozrywka. Przerodziła się ona jednak w silne uzależnienie. I to jest właśnie najczęstszy powód, który skłania młode osoby do sięgania po różnego rodzaju używki. Chęć przypodobania się swoim znajomym. Bo wiesz, palisz to jesteś cool, jesteś takim spokoziomkiem. No ale kiedy wracasz do domu i znajomych już nie ma, a tobie dalej chce się palić, to wiedz, że coś się dzieje. Zasubskrybuj kanał Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszam tematy, o których lepiej nie mówić. Łapka w górę, lecimy! Po pewnym czasie mieszkanka Ohio wypalała w ciągu tygodnia około 8 wkładów z płynem do wapowania. Jest to odpowiednik 50 zwykłych papierosów. Palenie w tak dużych dawkach spowodowało, że w październiku 2019 roku pojawiły się u niej problemy z oddychaniem. 34-latka trafiła wtedy do szpitala, a w ciągu następnej doby poddano ją serii badań. U kobiety wykryto wówczas zespół ostrej niewydolności oddechowej. Jest to śmiertelna choroba. Objawia się tym, że płuca są tak silnie uszkodzone, że nie dostarczają reszcie organizmu wystarczającej ilości tlenu. Lekarze długo szukali przyczyny złego samopoczucia pacjentki, dopiero gdy przypadkiem wyszło na jaw, jak wielką fanką wapowania była, przeskanowali jej klatkę piersiową. Personel medyczny potwierdził, że jej diagnoza wynikała bezpośrednio z palenia papierosów. Aktualnie Amanda cierpi na zespół stresu pourazowego właśnie z powodu tego doświadczenia. Przyrzekła sobie, że nigdy więcej nie zapali. Pragnie, by ludzie poznali jej historię i żeby nikt nie musiał przeżywać tego, co ona.
Wie pan co, kiedyś paliłem i nie przeszkadza mi.
Nie przy...
Rozumiem tych ludzi, co palą. I
Przykład tej kobiety to nie jest odosobniony przypadek. Musicie pamiętać bowiem, że e-papierosy są stosunkowo nową formą palenia, więc w dalszym ciągu prowadzone są badania nad ich szkodliwością. Musimy najpierw wyjść z fałszywego przekonania, że e-papierosy są w pełni bezpieczne, bo nie zachodzi tam reakcja spalania jak w przypadku tradycyjnych papierosów, która uwalnia do organizmu około 50 związków rakotwórczych, a w tym aż 9 o silnym udowodnionym działaniu kancerogennym. W aerozolu powstałym w papierosie występuje 5 substancji toksycznych szkodliwych dla zdrowia, czyli nikotyna, acetaldehyd, aceton, akroleina i formaldehyd. A w przypadku tego ostatniego jest udowodnione silne działanie rakotwórcze. Temat oczywiście wymagałby dogłębnego zbadania, czego nie będziemy robić w tym materiale, ale niestety rakotwórczość nie jest jedynym problemem związanym z papierosami. Zdecydowanie większym problemem jest ich dostępność i użyteczność. Para, którą się wydziela, w przeciwieństwie do zwykłych papierosów, ma raczej łagodny i słodki zapach. Z jednej strony jest to ich zaleta, bo człowiek po prostu nie śmierdzi, jakby go zdjęto z grilla, ale z drugiej strony jest to również jego wadą, bo ciężko wykryć, czy twoje dziecko sięga po te używki. Wiadomo, że nie jesteśmy w stanie 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu pilnować swoich dzieciaków. Jednak smród papierosów, pomimo różnych kombinacji, był stosunkowo łatwy do wykrycia i dla dziecka wiązało się to z ryzykiem, że starzy się dowiedzą. Teraz taki dzieciak może śmiało popalać i za Chiny go nie przyłapiesz. No chyba że zrobisz mu kipisz w pokoju. I właśnie z tego powodu po te używki sięgają coraz młodsze dzieciaki. Kolejny problem e-papierosów to łatwość ich użytku, ponieważ masz je zawsze przy sobie, nie potrzebujesz ani zapalniczki do odpalania, ani popielniczki do kiepowania, a co za tym idzie, w końcu nie potrzebujesz nawet ruszać dupy z kanapy, do okna czy na balkon. Jest to dużo bardziej komfortowe niż w przypadku zwykłych papierosów, a co za tym idzie, z reguły takie osoby palą zdecydowanie częściej i więcej niż byliby w stanie wypalić w tradycyjny sposób. Według statystyk w ten czy inny sposób w Polsce jest około 8 milionów palaczy i choć dalej jest sporo zwolenników tradycyjnego palenia, to chyba niedługo będą musieli się przerzucić właśnie na e-papierosy. A ty jakie palisz?
Czy to No tak, sprzedaży wyrobów tytoniowych.
Zakaz sprzedaży papierosów?
Czy to pomoże?
No myślę, że wtedy powstanie kontrabanda.
A kontrabanda, czyli będą sprzedawać, no,
No tak, i będą sprowadzać i sprzedawać w sytuacji gdzieś tam po cichu, no, na tej zasadzie.
czy nie powstrzymają tego? Nie ma szans.
Wydaje mi się, że nie. Nie ma szans.
Jeżeli człowiek będzie chciał, to i tak sięgnie, tak?
No oczywiście, tak samo jak z alkoholem.
Tak samo jest. Jak podwyższą alkohol jakoś tam wygórowaną cenę, to będą robić sami, albo będą z kolei sprowadzać i nie wiadomo co pić.
No tak, tylko... Dobra.
Szkodliwe dla zdrowia.
Polska krajem wolnym od tytoniu 2030. Komunikat pod takim tytułem widnieje na stronie Głównego Inspektoratu Sanitarnego. Opisano w nim wprowadzenie strategii Endgame, czyli całkowitej eliminacji tytoniu ze społeczeństwa. Nie tylko w Polsce, ale też w innych krajach na świecie. Coraz więcej krajów w niedalekiej przyszłości chce całkowicie wyeliminować ze sprzedaży produkty tytoniowe w ciągu zaledwie kilku lat. Co ciekawe, Holandia już od przyszłego roku planuje wprowadzić całkowity zakaz sprzedaży produktów tytoniowych. Będą jednak wyznaczone punkty, gdzie taki zakup będzie możliwy, jednak po przedstawieniu odpowiedniego zaświadczenia lekarskiego. Chociaż nie mam pojęcia, na czym miałoby polegać wystawienie przez lekarza takiego zaświadczenia do zakupu papierosów. Bo tak jakby wiecie, lekarz i papierosy to mi się trochę gryzie. W każdym razie w naszym kraju taki zakaz ma obowiązywać od 2030 roku, więc jeśli jesteście zwolennikami tradycyjnego palenia, to proponuję sobie zrobić zapasy. A tak na poważnie, czy to nie doprowadzi do powstania takiego tytoniowego podziemia? Czy nie zmusi ludzi do produkowania papierosów na własną rękę? Przecież takie zakazy zazwyczaj doprowadzają do całkiem innej reakcji niż zamierzona. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach i jeszcze jedno. Po co w ogóle palicie? Rzućcie to gówno w cholerę. Pozdrawiam. Adieu.